Let me be clear. WHO did not impose anything on anyone during the COVID-19 pandemic. Not lockdowns, not mask mandates, not vaccine mandates. We don't have the power to do that. We don't want it, and we're not trying to get it. Our job is to support governments with evidence-based guidance, advice, and when needed, supplies to help them protect their people. But the decisions are theirs, and so is the pandemic agreement. It has been written by countries, for countries, and will be implemented in countries in accordance with their own national laws. In fact, WHO will not even be a party to the agreement. If you don't assume that it's your problem, then you will not be motivated to do your best.
Jeśli nie założysz, że to twój problem, to nie znajdziesz motywacji, by być lepszym. To troska o interes własny to rzecz naturalna.
Self-interest is natural, but there is enlightened self-interest.
Istnieje też i oświecony interes własny.
While many countries haven't even started vaccinating, and another country has already vaccinated majority of its population with two doses, and now moving to the third dose, which is the booster, it doesn't even make any sense.
Kiedy wiele krajów nawet nie zaczęło szczepawek. Są też i te, które zaczepiły większość swoich obywateli dwiema dawkami, a teraz przechodzą do trzeciej, która na pewno jest czynnikiem napędzającym. Nie ma to żadnego sensu.
When we say share, it's not like giving it for free.
Kiedy mówimy o udostępnianiu, to nie chodzi o rozdawnictwo.
Majority of countries can pay, but they don't have the vaccine.
Większość państw na to stać, lecz nie mają szczepawek.
We believe that the world has the means to increase production quickly.
Wierzymy, że świat ma środki na szybkie zwiększenie produkcji.
Those who are owning most of the manufacturing capacity can work together to increase production, and then there will be enough for others to share.
Ci, którzy posiadają większość potencjału produkcyjnego, mogą pracować razem, by zwiększyć produkcję. A wtedy szczepawek będzie wystarczająco, by się podzielić.
Everybody knows where the capabilities are.
Wszyscy wiedzą, gdzie są możliwości. Są w krajach, gdzie są na to środki.
It's in countries who have the means, who have the production capacity, who have the economic power.
Tam, gdzie jest zdolność produkcyjna, siła ekonomiczna.
It's becoming a two-tier system.
Dzieli się to na system dwupoziomowy. Kraje o wysokim przychodzie, które zaczynają szczepawicę swoich obywateli, zauważają, że pandemia COVID-19 nie jest ich problemem.
High-income countries were vaccinating their population significantly are starting to see COVID-19 pandemic as if it's not their problem.
Jest to niebezpieczne.
That is dangerous. I'm not sure if they're out of the woods, and I don't think they're in control.
Nie wiem, czy wyszli dopiero z lasu oraz uważam, że nad sobą nie panują, kiedy mówią, że ten problem ich już nie dotyczy.
When they say that the problem is not affecting us anymore, meaning the rest of the world will be ignored and prolonging the hostage Drama by the virus.
Oznacza to, że reszta świata zostanie zignorowana. Przedłuża to dramat zakładniczy spowodowany wirusem.
If there is one word that can explain it, it's greed.
Jeśli miałbym to opisać jednym słowem, chciwość.
And saying it again and again, and we need a listening ear.
Mówimy to raz za razem, potrzebujemy kogoś, kto słucha.
Please, especially those who have the means, it can be done.
Apelujemy do tych, którzy mają środki. Da się to osiągnąć, jeśli zrobimy to najagresywniej, jak się da.
We do it as aggressively as possible.
Szczepawice mogą być produkowane, a świat może być otwarty.
Vaccines can be produced and the world can be opened up.
Jest to w naszych rękach.
It's in our hands. We can end it very soon because we have the tools now.
Możemy tego dokonać już niedługo, bo teraz mamy narzędzia.
Last week, Dr. Michael Ryan, he's a leader at the World Health Organization, announced that in response to the spread of this virus, authorities may have to enter people's homes and remove family members, presumably by force.
In most parts of the world, <clears throat> due to lockdown, most of the transmission that's actually happening in many countries now is happening in the household, at family level. In some senses, transmission has been taken off the streets and pushed back into family units. Now we need to go and look in families to find those people who may be sick and remove them and isolate them in a safe and dignified manner.
Just so you know, we're coming to your house, seizing your children, and, quote, isolating them in a safe and dignified manner.
Prosto w twarz.
那被抓起来了。
强行啊，一家四口啊。
给你看看，我这测体温呢。你这装备挺酷啊，
哎，36.5度。
自己买的？
对。
我叫，你屋里有米有面吧？有菜吧？我有米有菜吧？有是吧？有的不要吃了，我们在我们门口了，方便电话号码，有没什么给我们打电话，好吧？听到了吧？
是什么？
别走人，你进来，别走人，不走，不走，不走，不走，我就是不走。你走人，这样才吓人了。走，走，走，走，走，走，这样打不行，别打不能过来，别打不能过来，别打不过来，我们
这里是什么？
我给你拍过来，别打不能过来，别打不能过来，你们自己别打，别打不能过来，别打，别打不能过来，我们讲，别打不能过来。
Przypominamy, że na naszym kanale nie ma płatnych reklam i jeżeli uważasz, że robimy coś wartościowego, to możesz wesprzeć naszą pracę poprzez datek dowolnej wartości. Możesz też nas wspomóc, odwiedzając sklep partnerski KILLUMINATI WEAR, który oferuje odzież, literaturę dla wszystkich przebudzonych. Jest to świetna forma wyjścia z przekazem poza internet. Linki znajdziesz pod filmem. Pozdrawiamy, KILLUMINATI Team.